Znajdujemy się w miejscowości Pawłowice koło Leszna, na naszym Learning Center rzepaku ozimego. Sprawdzimy, jak wygląda sytuacja i jak rośliny przygotowane są do zimy. Testuję na granicy naszych dwóch nowych odmian. To jest DK Excited, dużo wyższy, oraz DK Exima. I DK Exima, odmiana o troszkę wolniejszym wigorze w porównaniu do DK Excited. Excited bardzo szybko rosnący, DK Exima troszkę wolniej, ale obydwie nie mają tendencji do elongacji, mają bardzo dobrą zimotrwałość. W tym momencie plantacja wygląda bardzo dobrze. DK Excited, mimo że rośliny są naprawdę duże, mogą mieć nawet do około 50 cm wysokości, piękne, duże liście, to jednak ta odmiana, mimo tego, że bardzo szybko rośnie, nie ma tendencji do elongacji. Delikatnie tam, gdzie są oczywiście gęściej jest posiane, wtedy może się trochę wyelongować. Policzmy jeszcze, ile jest liści. Dziewiąty liść. Tak powinna wyglądać roślina przed zimą. Średnica szyjki korzeniowej około 9-12 mm. Korzeń akurat tutaj bardzo ładnie wygląda, nie jest porażony śmietką. I teraz porównajmy naszą drugą odmianę, naszą nowość, DK Eximę. Jak widzimy, liście ma ciemniejsze, też ma bardzo ładne, wysokie, duże liście. Natomiast wytworzyła ładną biomasę. Natomiast w porównaniu do Excited jest zdecydowanie niższa, około może 10 cm, może trochę więcej. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z elongacją. I tu widzimy, że ona jeszcze bardziej pięknie, nie, w ogóle się nie elonguje, jeszcze bardziej jest, a szyjka i stożek wzrostu korzenia są ściągnięte. Tam, gdzie jest troszkę gęściej, to oczywiście troszkę się wylongowała, tam do pół centymetra może. Natomiast tutaj, gdzie nie ma tej konkurencji z innymi roślinami, wygląda super. Ósmy liść. Tutaj korzenie, jak wyglądają korzenie. Nie ma uszkodzeń po śmietce. Grubość szyjki korzeniowej około 12, myślę 10-12 mm.
Kilkanaście roślin Eximy. Płukanie wstępne, kąpiel dokładna. O, tu widzimy śmietkę.
Radzę zawsze z łopatą chodzić w tych czasach. Możemy oczywiście, jako profesjonalni ludzie, odsączyć jeszcze, użyć papieru i żeby to pięknie wyglądało, wysuszymy.
Cechy rośliny dobrze przygotowanej do zimy to przede wszystkim grubość szyjki korzeniowej. I tutaj wygląda, że ma ona około 14 nawet milimetrów. I przede wszystkim ilość wytworzonych liści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ósmy liść, 8 liści. To jest akurat DK Exima. Jeszcze zobaczmy, jaka jest długość tego korzenia. Ładny, długi korzeń. Ma nawet około 27-28 cm. Bardzo ładny korzeń. I teraz druga roślina, DK Excited. Tu z kolei, przepraszam, grubość szyjki korzeniowej też 14-15 mm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewiąty liść. Tu akurat troszkę krótszy jest ten system korzeniowy, ale też 21 cm. I akurat tutaj troszkę jest porażony korzeń przez śmietkę, ale rzeczywiście rośliny przygotowane są do tego, żeby przetrwały srogą zimę i powinny dać sobie radę na wiosnę. DK Exima, DK Excited. Siew na tej plantacji wykonano 24 sierpnia. Co jest jeszcze ważne, nie wspomniałam wcześniej, że sprawdzamy również, czy występuje jakieś porażenie chorobowe jesienią, jak sucha zgnilizna kapustnych. Tutaj widzimy piękny bukiet, nic nie ma żadnych symptomów chorobowych. Plantacja była tutaj chroniona Tilmorem 0,75 litra na hektar. I jak widzimy wcześniej ani się nie wylągowała, a poza tym łan widzimy, że jest piękny, nie ma żadnych symptomów chorobowych, zarówno na DK Excited, jak i na DK Eximie, tak? Wygląda wszystko bardzo, bardzo ładnie. Na razie wygląda to bardzo ładnie. Także trzymamy kciuki, żeby wszystko się udało i żeby bardzo dobrze przezimowały te rośliny i na wiosnę wznowiły restart i dały później bardzo wysokie plony.